Ten pomarańczowy glyf. Będzie bolało. Dobra, surwy tam. No to zara puszczamy sobie sztatyk blaszty. Okej. Oj, unloko. Dobra. Plox bez palety na twarz. No, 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 no. I bez latarek. Dobra, mamy Painresa przed pierwszym genem, jest spoko. O, we dwójkę gen na mainie, już lecę. O Jezu. Co wy macie z tym Blast Mine'em? Ledwo buffa dostało coś, co powinno dostać nerfa i już wszyscy zwariowali, no. No i cyk. Czyli surwy nie mają przy sobie jabłek. Co? Dobra, pójdę tam. Bo buffa dostał, zmniejszy wymagania o połowę, czy jakoś tak, no. Perk, który powinien dostać nerfa, nie? Dobra, jest ta Mikaela, co wcześniej. Korona się relatywnie nawet dobrze lupowała, nie wiem, czy ja chcę za nią. Pójdę za tobą. Albo... What? Nie wiem, co ta Lara. Okej. Dobra, to chyba tylko Jane nie wisiała. One apple a day keeps a doctor away. Gdzieś ktoś mi to mówił, tylko nie pamiętam kto i gdzie. Nie znam tego, szczerze mówiąc.
Kurde, ale czuć to, że jak idziecie z ładowaniem umiejętności, to was nie spowalnia. Czuć to w ciul. Wcześniej tak bardzo spowalniało. No, troszkę mi się schodzi. Mam pierwszy gen. Dobra, mam cię. Na logikę killer powinien być silniejszy niż surwy. Na logikę, tak, owszem. Dobra, pyk. Tam ktoś. A co ty tam robisz, ziomeczku? Tylko że ty nie wisiałaś, nie bardzo wiem, czy na pewno powinienem cię gonić. Okej. Dobra, wiecie co? Wracam tam. Sprzedałem jej hita, spoko. Wracam się. Boże. Weźcie, wywalcie tego Blastmine'a z tej gry. Ani to trochę śmieszne, ani trochę zabawne. Op. Za szeroko. A, dobra, mamy cię. Paleta rozbijana pół dnia, fajnie. No, pomarańczowy glyf, nie? Dobra. Tam ktoś kręci gena.
Ktoś tu unhooki jakieś teges? Nie. Dobra, wiecie co, skopę w końcu tę paletę, bo mnie już troszkę na tej lupie irytuje. Jak ty robisz takie rzeczy, to ja pójdę za tobą. I to nie będzie tunel, bo ty po prostu chciałaś. O Boże. Lara jest akustyczna. Nie bądź jak Lara. Dobra. Force Tunnel IDS. No bez kitu. No mówię, Lara jest do bana. Ten glif to takie kilkanaście kilo przywiązane killerowi do nogi. Tak, aczkolwiek już się go pozbyliśmy. Okej. Nie wiem, kopnę tego gena, bo mogę. O, siema Lara. Ja cię z chęcią wyeliminuję, bo ty nie umiesz grać normalnie. Paleta waży 3000 ton. Co? No dobra, main. Tam jest. White nauczył się toksycznego ruchu na killerze. Szczerze? Jeśli ona stosuje takie zagrywki, to proszę cię. To zwyczajnie jej się należało.
Dobra. I na mainie był ostatni. Tam jest. Co to za slow vault? Ziom. Assassin!